Proces tworzenia ubezpieczenia na życie wymagał dłuższego czasu. Trwał on przynajmniej godzinę, żeby z klientem porozmawiać. Długo trzeba było tworzyć wniosek ubezpieczeniowy, który potem i tak został wysyłany do centrali.
Świadomość klientów zmienia się i to na moich oczach.
Spotykam się przede wszystkim z klientami, którzy chcą jak najszybciej otrzymać produkt. Nie mamy czasu na to, aby zastanawiać się, przesyłać polisy, wnioski. Czekam na takie rozwiązanie, które umożliwi mi wystawianie ubezpieczeń indywidualnych tu i teraz przy kliencie, który jest zdecydowany i który wie, jak ważne jest ubezpieczenie życia.
Ubezpieczenia na życie mogą być sprzedawane tak jak ubezpieczenia majątkowe.
To jest jedyna droga w tej chwili i myślę, że to jest dobra ścieżka, autostrada wręcz.